Cześć widzowie, tutaj ja, Rafał. I dzisiaj będę sobie grał w Minecrafta, tak! Oczekiwany przez wszystkich Minecraft, który laguje mi. Będzie walka. Będzie najlepsza walka. Wiedźmy kontra
Tu się naciska, Zosiu, i muzyczka leci.
kontra
Fioletowy.
pięć creeperów. Trzy wiedźmy kontra pięć creeperów. Kto wygra walkę? Obstawiajcie to w komentarzach. Czy, czy, czy wiedźmy, czy creepery?
Czerwony.
Może jeszcze się zastanowię, czy pająki jaskiniowe. Ale chyba pająki jaskiniowe.
Żółty.
E, ten, gdzie jest? E, la, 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 la. Żartowałem, nie będzie takiego. Dlaczego?
O, tutaj naciśnij. Zobacz, będę podlewać, Zosiu.
Boże, nie wiem, po co ja to robiłem i teraz przetrwania.
Kto to leci?
No i super. Super, w sumie jest śnieg. To może będzie moja druga, to może będzie moja fy, fy, na fy, czyli ferajna. Jezus święty. Może będę zapraszał jakichś lu-, jakichś youtuberów, ale najwyżej to mojego kuzyna. Nie.
Niebieski.
O, są drzewa. O, to jest najlepsze.
Pomarańczowy.
Są drzewa. I może znajdę iglo.
Fioletowy.
To się liczy.
Żółty. Zielony. A to jaki?
Że może znajdę iglo.
Czerwony. Czerwony, tak?
Survival. To będzie survival Rafała.
Ale mam dużo.
O, survival.
O. Jeden. Wróć, odwróć. O, tak, świetnie.
Gdzie jest iglo?
Raz, dwa. O, to jest dwa. To jest dwa.
Nie wiem. Na razie trzeba sobie zrobić jakiś porządny secik.
Super. To jest trzy.
Porządny.
To jest cztery.
Okej, wszystko się nagrywa, tak? Wszystko się nagrywa pięknie. Super. Kurczę.